Drzwi otwarte. Na spotkanie, które rozpocznie bardzo ważny etap naszego przygotowania do synodu. dwudziestego szóstego listopada, godzina piętnasta. Spotkanie wszystkich zespołów presynodalnych. Gdy wysłuchamy razem katechezy o Kościele w Pergamonie, będziemy adorowali Pana obecnego w Najświętszym Sakramencie. Potem spotkamy się na Agapie na ogrodach Papieskiego Wydziału Teologicznego. Serdecznie zapraszamy. Niech nikogo z nas tego dnia tutaj w Kościele Najświętszej Maryi Panny na Piasku nie zabraknie.
Tak ja wierzę w Boga Ojca, Syna, którym Jezus jest. Wierzę też w Świętego Ducha, Bóg jest w osobach trzech. Wierzę także w zmartwychwstanie, że powstaniemy znów. Wyznaję to, wierzę w imię Jezus.